Zaczęliśmy 19 stycznia. Pracujemy dwa razy w tygodniu, jesteśmy na hali. Praktycznie jest na razie praca nad siłą. I to dzisiaj gramy pierwsze spotkanie, pierwszy raz jesteśmy na dworze. Chciałem zobaczyć, jak ta praca wyglądała u chłopaków w ciągu tych ostatnich treningów, co wykonaliśmy.
Trenerze, a z kim zagracie oprócz oczywiście Zawiszy Łęka Opatowska jeszcze ten?
Oprócz Zawiszy Łęka Opatowska mamy spotkanie z Wilkowem, to jest dolnośląska drużyna, która gra w klasie A. Później mamy Miłowice i Wiktorię Laski.
To jest taki harmonogram gier, te wszystkie przygotowania na pewno są ku jednemu, utrzymać zespół na poziomie A-klasy, tak?
Tak, no chcielibyśmy utrzymać się w tej A-klasie, zobaczymy, zweryfikuje boisko. Na dzień dzisiejszy jest bardzo dobra frekwencja na treningu i to jest optymistyczne przed tą rundą zbliżającą się. I myślę, że powinniśmy ten cel osiągnąć, pomimo że będzie bardzo ciężko, bo jest wiele zespołów, które są zagrożone tym spadkiem. Nie wiadomo, czy ta reorganizacja, którą głośno zapowiadali panowie w OZPN, będzie, czy nie.
Trenerze, akurat no, wam można pozazdrościć infrastruktury. Zimą można trenować w A-klasie na różnych warunkach, ale wy macie wyśmienite jak na A-klasę.
Nie, no to jest prawda, no mamy warunki wspaniałe. Hala pełnowymiarowa, orlik i boisko piłkarskie oświetlone, ciepłe szatnie, no czyli tylko trenować i grać. No nic piękniejszego by nie było. Gdyby ta drużyna miała spaść, to by było przykre dla nas, a zarazem no, z tymi warunkami powinniśmy coś powalczyć o coś więcej, nie?
Trenerze, tak z ręką na sercu, nie jest panu żal, że za pana czasów nie było takich warunków do gry? Tam się grało za przysłowiową czapkę śliwek, a biegało w deszczu, w błocie, w śniegu.
Taka prawda jest, w tamtych czasach, no, chociażby jak tu byłem zawodnikiem Polonii Kępno, takich warunków no, nie mieliśmy, pomimo że to była liga międzyokręgowa, gdzie naprawdę trzeba było się namęczyć, żeby coś, jakiś wynik osiągnąć. Pomimo tego, tych warunków jednak ta Polonia grała, miała wyniki.